Po Parku Narodowym i punktów widokowych Victoria Falls chodzi się takimi ścieżkami. Są opisy, są kierunki porobione, ławeczki, śmietniki, a ja tu idę 38 schodów. Idę w dół zobaczyć, jak wygląda wodospad od dołu. Nie, szału nie ma, jest tylko kawałeczek niżej, ale i tak zajdę zobaczyć. To jest tylko jedna odnoga tego wodospadu, ale jest moc, jest siła. I to jest małe. Jest na powiedzmy 1/3 szerokości, więc przy dobrym sezonie deszczowym to jest pokryte całe te koryto. Na całej szerokości. I tu już się zaczyna konkret. Punkt widokowy szósty. Idzie się takim lasem deszczowym, zresztą to jest nazwane jako Park Narodowy Las Deszczowy Victoria Falls. Jest tak, jest parno, jest bardzo parno. Jest taka duchota. Bryza tutaj z tego wodospadu też dociera bardzo głęboko. Co my tu mamy? Punkt widokowy piąty. Idziemy.
Tutaj za wiele nie widać poza tej pierwszej odnogi. Zobaczcie, jak tu mokro. Woda się odbija od dna i wraca z powrotem. Tu jest ten główny. Ze względu na porę deszczową, która się dopiero zaczyna, mało padało, więc on jest mały. Ale <laughs> w porze deszczowej on jest dużo, dużo większy. Dużo większa siła i dużo szerszy przede wszystkim. Ale i tak robi wrażenie. Tutaj pada 24 na dobę. <laughs> Nawet jak jest słońce i nie ma chmur. Woda od wodospadu odbija się od dna, wraca z powrotem, osiada na liściach, na drzewach i tu jest wiecznie zielono. I pada deszcz, taka mrzawka jest. Kropi z liści cały czas. Zobaczcie. Las tropikalny, deszczowy. Można tu zmoknąć. Jest zielono, palmy. Jest tutaj widać, że jest, że wszystko żyje. Cały czas jest wilgoć i cały czas jest gorąc. A normalnie pada jak z chmury.
Wow. Będę mokry, no. Już jestem. A zobaczcie, słońce świeci. Nie ma chmur deszczowych. Dobra, opuściłem las deszczowy. Viewpoint 9. Fajna bryza. I stąd właśnie idzie w drzewa, idzie w las i wiecznie pada deszcz. Punkt widokowy 10. One są bardzo blisko siebie, więc te widoki są podobne. Zmienia się tylko kąt. Punkt widokowy 11. Oj, tu już bryza jest konkretna. Też jest dużo ludzi.
So after swimming, those people, they go and buy coffee or lunch that side, and there's no restaurant. People go there, cannot go to places.
Punkt widokowy 12. Livingstone Island. Punkt widokowy Livingstone Island numer 12. Punkt widokowy 13. Horseshoe Falls 95 metrów. Akurat mi ludzie uciekają. No wody jest jak na lekarstwo. To tak naprawdę to ten wodospad w tej chwili jest bardzo mały. A po drugiej stronie <laughs> jest Zambia. I oni z Zambii podziwiają, tylko że od strony rzeki, od góry. I tak naprawdę jest niewidoczny. Najbardziej widoczny jest z Zimbabwe. Tu przebiega w ogóle granica Zambii i Zimbabwe. Tam jeszcze jakieś małe strumienie się leją.
No, it's just a stick in the water or it's a snake.
Yeah.
It's a stick. There is even the water there.
It's a snake.
I know. I'm just asking you what
Aha.
maybe just a
Mówię, że jest niebezpiecznie. Kolejny punkt widokowy, już nie było numeru. Jak był 13, to tu będzie 14.
Te dwa punkty widokowe i koniec. Wyrobiłem się 2 godziny 5 minut, ale to z dojściem tutaj 2 km do bramy głównej. A z przewodnikiem może być 3 godziny i w grupie. To jest taki normalny czas. Jest gdzie chodzić, jest co oglądać. Piękne widoczki. Jest wysoko. Bardzo wysoki kanion. Myślę, że po epoce lodowcowej to tutaj woda mogła sięgać nawet 100 metrów. Zresztą ta rzeka jest bardzo, bardzo szeroka tutaj. I domyślam się, że po prostu płynie woda z każdej ściany. Bo tu jak widać płyną małe strumyczki. Z tej wody jest naprawdę niewiele. Ładnie zorganizowane, ścieżka, punkty widokowe. Pogoda dzisiaj dopisuje, te chmurki są piękne, bajeczne.